Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, bardzo często słyszałem, że mamy na przykład wiele osób ma różne dolegliwości, takie jak biegunka, ból brzucha, zmiany skórne albo na przykład uczucie zmęczenia, znużenia. Jest to spowodowane kandidą w jelitach. Otóż wiadomo, ja to mówiłem już w innych filmach, ale tutaj chciałbym powiedzieć jeszcze coś nowego. Powtórzę tylko tytułem wstępu to najważniejsze. Candida albicans jest grzybem komensalnym, który występuje w naszych jelitach, nawet u około 50% ludzi, w zależności od różnych regionów geograficznych. I jest to zupełnie prawidłowa, normalna mikrobiota jelit, której się nie leczy. Problem pojawia się wtedy, gdy jest przerost tego grzyba, czyli występują tam w dużej ilości, czy powoduje kandydozę. A więc te białe naloty, które są obserwowane na błonach śluzowych, bo to już jest związane z inwazyjnością tego grzyba i w tym momencie staje się on pasożytem, czyli przechodzi z tego komensalnego na pasożytniczy tryb życia. Natomiast to, że w naszych jelitach występują jakieś komórki grzyba candida, to nie jest powód do zmartwień. Dietą, lekami my możemy modyfikować, modulować naszą florę jelitową, czyli mikrobiotę, ale jeżeli candida stanowi u danej osoby stały składnik, to może się jego populacja zmniejszyć, ale później i tak wzrośnie i generalnie żadnymi lekami ani żadną dietą tego nie usuniemy. Wiele osób mówi, że i nie trzeba tego robić, jeżeli nie mamy objawów charakterystycznych dla kandydozy. Zmęczenie, znużenie, wzdęcia, ból brzucha mogą mieć bardzo dużo różnych przyczyn i najczęściej nie jest to związane z żadnym Candida albicans. Natomiast trzeba wiedzieć, że oczywiście występuje wiele różnych gatunków Candida. Candida albicans, Candida krusei, tropicalis, kefir, guillermondi. To to, co pamiętam jeszcze z wiele lat temu, gdy się uczyłem na studiach, ale to, co jest istotne, że te grzyby przyswajają różne węglowodany, przyswajają różne poliole, a także przyswajają na przykład ksylitol. Ksylitol, sorbitol, manitol to akurat poliole, przyswajać mogą glukozę, inne cukry. Więc jeżeli my wychodzimy z takiego założenia, że zmienię sobie dietę na taką, która zawiera na przykład składniki o działaniu bakteriobójczym i grzybobójczym, na przykład cebulę, czosnek, brokuły, kalafior, to co jest zdrowe, wydaje się, że zdrowe, no bo jeżeli zapytamy Janusza na ulicy, czy cebula jest zdrowa, to odpowie jest, czy brokuły są zdrowe, to odpowie jest, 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 tak? A tymczasem okazuje się, że one zawierają dużo FODMAPs, czyli fermentujących węglowodanów i polioli. Te, które są świetną pożywką dla kandidy. Nie ma nic lepszego dla kandidy w naszej diecie niż kalafior, cebula, brokuły, brukselka. Candida to uwielbia, to jest dla niego świetne.
A ksylitol, palce lizać. Niektóre gatunki candida żywią się głównie właśnie przyswajają ksylitol. Skąd to wiemy? Oczywiście wykorzystuje się w mikrobiologii takie specjalne testy. One mają swoją nazwę, na przykład API 20C, API 32 i tak zwane auksanogramy do identyfikacji konkretnego gatunku grzyba candida, dlatego że przyswajanie różnych cukrów, węglowodanów, polioli i tak dalej w obrębie gatunków się różni i dzięki temu można je zidentyfikować, czy to jest Candida albicans, czy na przykład Candida tropicalis. A więc, moi drodzy, to jedna rzecz. Druga rzecz to to, że Candida wytwarza przetrwalniki. To są tak zwane chlamydospory. Chlamydospory są to takie kuliste twory przetrwalnikowe otoczone grubą ścianą, tak, które wytrzymują niekorzystne warunki środowiskowe. Więc gdybyśmy nawet nic nie żarli, to Candida wytworzy sobie te przetrwalniki, my już dawno umrzemy z głodu, a on wtedy może wykiełkować i dalej się rozwijać w naszych jelitach. Więc, moi drodzy, Candida przeżyje nas. Jeżeli my możemy się zagłodzić, to Candida przeżyje, a my się prędzej zagłodzimy. Wiele osób kupuje takie różne zestawy zboczeńca, bo tak to można nazwać, jakieś olejki z dzikiego oregano, jakieś, nie wiem, no wyciągi, kapsułki z czosnkiem, z cebulą i tak dalej, zapominając o tym, że one wchłaniają się już w jelicie cienkim, w górnych odcinkach przewodu pokarmowego, zwłaszcza te olejki eteryczne, bo to są substancje łatwo przyswajalne i lotne. A więc tam, gdzie żyje candida w okrężnicy, to już dociera tak znikoma ilość, że nikomu ani niczemu tam w tych jelitach nie zaszkodzi. Natomiast to, na co ja chciałbym zwrócić uwagę, to to, że, moi drodzy, na przykład czosnek i cebula, które są uważane za takie świetne, świetne warzywa, działające bakteriobójczo czy grzybobójczo, spożywane przez niektórych na umór w czasie przeziębień czy grypy. Ja wiem o tym, bo czasami gdy jadę autobusem czy pociągiem, to, moi drodzy, śmierdzi od niektórych tym czosnkiem i cebulą, to już oczywiście mi się kojarzy z tym, że pewnie nawpieprzali się tego, bo mają infekcję dróg oddechowych. Co jest złym rozwiązaniem, dlatego że związki siarki, które występują w czosnku i cebuli, podrażniają błony śluzowe, więc to gardło będzie bardziej czerwone i będzie nas mocniej bolało. Więc jaki jest tego sens? A wirusów i tak nie zabijemy, bo ponad 95% przypadków infekcji górnych dróg oddechowych w sezonie jesienno-zimowym u ludzi dorosłych jest związane z infekcją wirusową, a wirusy namnażają się tylko wewnątrz komórek. Czosnek i cebula nie wnika do wnętrza komórek i w ten sposób nie będzie działało wirusobójczo miejscowo. A jeżeli nawet te aktywne składniki się wchłoną, to stężenie we krwi będzie na tyle małe, że niespecjalnie zaszkodzi tym naszym wirusom. Ale moi drodzy, to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to to, że cebula i czosnek też pleśnieją.
Mianowicie może na nich rozwijać się pleśń o różnej barwie. Żółtej, czarnej, zielonej, ale najczęściej niebieskiej, wywoływana jest przez pewnego grzyba Penicillium hirsutum. To ten Penicillium hirsutum najczęściej właśnie zjada nam czosnek. A więc na czosnku i cebuli mogą rozwijać się grzyby pleśniowe, Penicillium, Geotrichum, Candida nawet, moi drodzy. A więc ten czosnek i ta cebula, które miały nas chronić czy zniszczyć Candidę, same są atakowane przez Candidę i Candida oczywiście wykorzystuje te poliole, które są zawarte w czosnku i cebuli, bo są to produkty FODMAPs o wysokiej zawartości FODMAPs, zawierające dużą ilość polioli i węglowodanów fermentujących, w związku z czym świetna pożywka dla pleśni. Więc jeżeli my sobie trzymamy w piwnicy długo cebulę i czosnek i ona tam nam aż kwitnie, tak? To musicie wiedzieć, że pleśń, grzyby pleśniowe też atakują czosnek i cebulę i spożywanie takich produktów zapleśniałych, zawierających mykotoksyny, no jest niewskazane, jest wręcz szkodliwe. A żebym nie był gołosłowny, to na przykład Penicillium hirsutum, który atakuje czosnek i cebulę, wytwarza dwie neurotoksyny, rokwefortynę C i kwas cyklopiazonowy, które są neurotoksynami. Nie mają takiej wielkiej szkodliwości jak na przykład aflatoksyna produkowana przez Aspergillus flavus, ale też no, generalnie dobre dla zdrowia nie są. Czyli, moi drodzy, mamy dolegliwości, diagnozujmy, leczmy, ale nie w ten sposób, że bierzemy jakieś zestawy zboczeńca, po których czujemy się jeszcze gorzej, a niektórzy uważają, że jak nas boli, to grzyb się broni i to jest prawidłowa reakcja. To już w ogóle jest jakieś nieporozumienie. Moi drodzy, i jeżeli już tutaj mówimy o odżywianiu się, to kiedyś mój kumpel poszedł do takiej restauracji, tak, a później poszedł do baru, tak, i tam podeszła do niego jakaś kobieta i mówi: cześć przystojniaku. Mówią na mnie Carmen. Dlaczego? Bo lubię samochody i facetów. A na ciebie jak mówią? Piwocip. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.